Cześć, to ja Cześć, to ja Fusiek. W dzisiejszym odcinku chciałem pokazać, jak zainstalować Minecrafta jeden sześć cztery. Wchodzimy w Google, wpisujemy sky land kropka p l. Oj. Chodzi mi internet źle, więc poczekamy sobie. O, już nie. Wchodzimy w sieć serwerów Minecraft jeden sześć cztery. Zapewniam, że ten ser-, zapewniam, że ten Minecraft działa. Klikamy, y, launcher jeden sześć cztery. Klikamy zapisz plik. Tutaj pokazuje nam się, o tu w tym rogu pokazuje nam się, jak się ściąga. Ściąga się około trzech czterech minut. Zapraszam na serwer, y, f b kropka steelcraft kropka p l na Minecrafta jeden sześć cztery. <clears throat> Polecam ten serwer. Możecie mnie spotkać na tym serwerze. Nazywam się Dan Dan pięć siedem pięć lub Pikus jeden dziewięć sześć. To wszystko będzie w, to wszystko będzie w opisie. Dobra. Jeśli ten cichy launcher nam się pobierze, ja go nie muszę pobierać. To jeśli nam się pobierze, to tutaj się pokaże taki, takie ciasteczko. Wchodzimy w niego. Tutaj mi pisze trwa, yy, sprawdzanie wersji. Ale wam się pokaże, czy chcecie zaktualizować Minecrafta na jeden sześć cztery. Klikacie tak. Tutaj się pokaże pobieranie i procenty. Potem normalnie wchodzicie sobie. Ja tutaj mam swój link. Klikacie uruchom grę. I jak widać, Minecraft się włączył. No, normalnie wieloosobowy. Ja tu mam tylko jeden, ten właśnie f b kropka steelcraft kropka p l. Tutaj macie, tutaj, oj, sorry. Tutaj macie tryb jednoosobowy. Jakby co jeszcze mówię, że jak chcecie zmienić sobie tapetę, klikacie to i wam się pokazuje Herobrine uszkodził twój dysk twardy, formatowanie rozpocznie się za chwilę. I właśnie zmienia wam się na taką tapetę na Herobrine'a. Dobrze, y, będą jeszcze moje odcinki, y, Minecraft, y, dokładnie to Fusiek, będzie odcin-, będą odcinki, y, nie wiem, będę z kolegą nagrywał i z innymi będą niespodzianki, więc zapraszam na mo-, więc zapraszam na Facebooka, lajkujcie moją stronę Fusiek. No, pozdrawiam i to wszystko chciałem powiedzieć. Nara.